Czy ty wiesz, czy wiesz, że jestem dyslektykiem?
Co niestety oznacza, że niekoniecznie umiem dobrze pisać po polsku.
I mimo to, jakimś cudem prowadzę bloga programistycznego już dziesięć lat. I jak myślisz, ile mam tam wpisów? sto? dwieście? Nie, nie, nie. siedemset! I co to mnie nauczyło? Co może to ciebie nauczyć? No cóż, zapraszam cię na ten krótki vlog na temat tego, jak poradziłem ze swoją dysleksją i jakim cudem ja jeszcze prowadzę bloga. I kto wie, być może ty także masz problem z pisownią, być może ty także masz problem z dysleksją. I jak sobie z tym poradzić? No właśnie. Bracie, siostro, rozumiem ciebie, bo ja także cierpiałem w tym piekle języka polskiego.
Polskiego.
Powiem ci szczerze, to jest jedna z lepszych informacji zwrotnej, którą otrzymuję, jeśli chodzi o moją poprawną pisownię języka polskiego, ponieważ tutaj, jak widzisz, komentujący przynajmniej zaczął od informacji pozytywnej, że samo wyjaśnienie i zagadnienie są w porządku. Gdyby chciał zastosować prawidłową formułę kanapki, udzielania informacji zwrotnej, to musiało być to coś pozytywnego, potem coś negatywnego, a potem skończyć na czymś pozytywnym, tak żeby osoba, która otrzymuje informację zwrotną, no poczuła się, że no coś robi dobrze, no a coś jest do poprawy. Ale powiem Ci, że taki komentarz to jest, nawet powiedział, całkiem okej, bo ja w swojej karierze pisania bloga przez dziesięć lat i udzielania się na różnych social media otrzymywałem gorsze opinie na temat swojej pisowni ze względu na to, że jestem dyslektykiem, na to, że jestem debilem, bezmózgowcem, albo że
Gdybym mógł, to bym napisał sto razy lepszego bloga, ale mi się nie chce.
to jaka jest moja historia związana z dysleksją? Słuchaj, jeśli chodzi o moje trudności z pisaniem, to one właściwie pojawiły się od zawsze, od kiedy ja pamiętam. Pamiętam, jak na przykład miałem dziesięć lat, było dyktando na sto wyrazów i jakimś cudem ja zrobiłem dwieście osiemnaście błędów. Jakim cudem można zrobić dwieście osiemnaście błędów? To jest więcej niż wyrazów w danym wypracowaniu, w danym dyktandzie. No właśnie jak? Co najbardziej mnie irytowało w szkole, to fakt, że nie bardzo był duży nacisk na poprawną, na zasadzie na ćwiczenie tej poprawnej pisowni. Właściwie to był może nacisk na zasady gramatyczne do szóstej klasy podstawowej, a potem to tylko lektury od starożytności do współczesności i nas nie interesuje to, czy umiesz poprawnie pisać, my zakładamy, że umiesz. To, że masz jakiś problem, to jest twój problem. I tak na przykład w liceum pamiętam, że jak trzeba było napisać wypracowanie na temat pana Tadeusza w klasie, to największym problemem nie był fakt, że nie przeczytałem pana Tadeusza, czy nie rozumiem tematu, tylko fakt, że nie umiem napisać poprawnie po polsku. I tak najlepsza ocena z wypracowania u mnie była Dwa z minusem. <laughs> I się strasznie z tego cieszyłem, bo przynajmniej nie musiałem wtedy tego poprawiać. Lepsza dwójka niż jedynka, co nie. A potem jakimś cudem zdałem maturę z polskiego, a potem jeszcze były studia. I pisząc pracę inżynierską, zdałem sobie sprawę, że moim największym problemem nie jest to, że ja nie rozumiem zagadnień programistycznych, że nie wiem, jak je napisać, przelać na papier, tylko fakt, że nadal nie umiem pisać poprawnie po polsku. I wyobraź sobie, że mój promotor, który zaznaczał długopisem na czerwono błędy, nie zaznaczał, że coś jest niezgodne z kanonami programowania. Nie, on zaznaczył na czerwono błędy ortograficzne, bo mimo że już mam dwadzieścia trzy lata, to nadal popełniam błędy, jakbym miał dziesięć. Bo można być dzieckiem na autostrady, mieć swoje początki w internetach i pisać o, krzywym polskim językiem, ale dwadzieścia trzy lata i praca inżynierska, no sorry chłopie, masz problemy. Tak samo właśnie na studiach dostałem, pierwszy raz miałem dostęp do internetu, chciałem być, udzielać się na różnych forach społecznościowych, ale za każdym razem było to samo.
Co to za debil? Co to kurwa jest? Co ty piszesz?
I w rezultacie miałem dużo negatywnych emocji z tym związanym, no bo wiadomo, że ktoś się irytuje, że tak można pisać, kaleczyć język polski, a ja się irytuję, że ktoś mi o tym mówi, mimo że jeszcze się staram, chcę być zaakceptowany, a mimo to nadal mi nie wychodzi ta pisownia języka polskiego. No dobra, jakimś cudem zdałem pracę inżynierską, ale to zakuda, e, zasługa mojej mamy, która mi sprawdzała błędy. No i potem nadeszł ten czas, żeby szukać pracy w Warszawie. No to ja pierwsza rozmowa kwalifikacyjna niestety mi nie wyszła, więc postanowiłem, że założę bloga. I w ten sposób, zakładając bloga programistycznego, będę się uczył C Sharpa od podstaw, tak żeby następna rozmowa kwalifikacyjna się udała i żebym zdobył pracę. Spoiler, udało się, ale był, był pewien problem z tym blogiem. I tak, i mówimy o tym blogu, który prowadzę dziesięć lat obecnie. Otóż
Ja nadal nie umiem pisać poprawnie po polsku.
Więc napisałem pierwszy wpis, taki Hello World, na zasadzie to jest pierwszy wpis na temat bloga programistycznego, początek mojej przygody, podróży. Tam było może, nie wiem, czternaście zdań, dwieście znaków. Oddaję to do swojej mamy i mama patrzy, ile tam jest błędów, człowieku, co to ty tam nawaliłeś, to jest jakiś śmietnik, a nie tekst, <laughs> który inni ludzie mają czytać. I ja wtedy podjąłem męską decyzję, czy ja się będę tym przejmował, czy się nie będę przejmował, no bo to była jedna z najważniejszych decyzji mojego życiu, w moim życiu i powiedziałem sobie głośno:
Jebać to!
I tak w ten sposób prowadzę bloga do dzisiaj, ignorując to, że no niestety nie umiałem dobrze pisać. I, ale tak małymi kroczkami, z pomocą mojej mamy e, tworzyliśmy wpisy i było widać, że te wpisy nie są dobre, ale najśmieszniejsze jest to, że mimo że moje wpisy nie były dobre, to ludzie to czytali, ponieważ wtedy to był najlepszy blog na temat podstaw języka C Sharp, który potem mi pomógł mi sam <laughs> samemu znaleźć pracę na temat C Sharpa, bo się w ten sposób nauczyłem pisząc. A dodatkowo nie tylko nauczyłem się programować pisząc bloga, ale także nauczyłem się pisać poprawnie po polsku.
Bo jakbym miał powiedzieć, jaka lekcja jest tego największą, jaką wyniosłem, to jest fakt, że po wielu latach pisania bloga rzeczywiście piszę lepiej i to widać, jeżeli się cofnę o osiem lat do dwa tysiące dwunastego roku, do dwa tysiące trzynastego roku i przeczytam jakiś taki wpis, gdzie ja wylewam potok swoich myśli w formie tekstowej, to widać, że te zdania są jakieś dziwne, jakieś niestylistyczne. No nie chodzi o to, że tam były kiedyś błędy, chodzi po prostu, że te zdania są jakieś takie, jakieś dziwne, coś, coś w nim jest złego. Widać, że ten człowiek e, dużo nie pisał, co nie? A potem jak czytam swoje najnowsze wpisy, to tam widać, że już mam w głowie poukładane, że piszę dobrze, piszę lepiej i tych błędów jest zdecydowanie mniej. Więc to jest ta lekcja, że no szkoła ciebie nie nauczy pisać, no to sorry, musisz to ćwiczyć. I dysleksja, o ile zaznaczałem na początku, że to jest piekło, to jednak nie zwalnia ci z tego, żebyś no pisał dobrze. Więc trzeba, a żeby się nauczyć pisać dobrze, no to trzeba dużo pisać, mimo że ma się awersję, ma się te negatywne emocje, tyle tych negatywnych słów na temat tego, że
Jesteś debilem! Co to jest?
co nie trzeba się ogarnąć, to przeci- przezwyciężyć i mimo wszystko pisać teksty. I mój blog akurat mi w tym pomógł. I nawet właśnie nie ukrywam tego, że no jestem dyslektykiem, mimo tego, że niektóre stare wpisy sprawdzałem wielokrotnie i to tam rzeczywiście nadal są błędy, ale z drugiej strony to jest moje wielkie zwycięstwo. Bo mogłem powiedzieć, że a nie będę pisał bloga, bo rzeczywiście się do tego nie nadaje i tak mój blog by nie istniał i prawdopodobnie by teraz do, do ciebie nie mówił do teraz do kamery. No i poradziłem sobie także przez lata z moim tym urazem do języka polskiego, no bo jeżeli wiadomo, masz te negatywne emocje, negatywne opinie, te dyktanda, sprawdziany, potem inter, inter, w internetach dowiadujesz się, jaki jesteś kiepski, no to wiadomo, że masz negatywne emocje, a te negatywne emocje lepiej przenieść do, no, no do czego? No do języka. Jakbym pisał po angielsku, to byłoby lepiej. A gówno, prawda? Byłoby tak samo. <laughs> Poza tym ja też staram się właśnie unikać takich swoich opinii, bo pamiętam, że mam jeden wpis na swoim blogu, gdzie akurat napisałem, że nie lubię języka polskiego i pamiętam, jak tam jakiś humanista się odezwał. Tu masz właśnie przykład takiego komentarza, jebać to, to nieodpowiedni język na tak zwany blog, na taki zwykły programistyczny. Po drugie, wcale nie jebać, jesteś Polakiem i dbaj o swój język, bo to jest to jeden z najbogatszych języków na świecie. I taka opinia jest, wiecie, takiego typowo humanisty, który chyba za dużo przeczytał książek, to jednak on ma troszeczkę racji. Trzeba szanować swój język i niestety ta pieczątka dysle- dyslektyka z niczego mnie nie zwalnia. E, tutaj taki śmieszny mem. Humaniści czekają na dzieci programistów, <laughs> który akurat wtedy mnie bawił. E, ale problem moim zdaniem także nie leży z językiem polskim, ale także jak go się go uczymy, trzeba po prostu ćwiczyć, ćwiczyć. I także radzę tobie unikać e, także robienia z siebie ofiary, bo łatwo powiedzieć na zasadzie, o jestem dyslektykiem, e, tutaj jest mój, nie wiem, dowód, cyrograf, e, nie wiem, eble, emblemat tego, że jestem dyslektykiem i ja mam prawo popełniać błędy. I powiem szczerze, że rzeczywiście ja to stosuję, ale także ja szanuję innych ludzi, którzy chcą mnie czytać i nie ma co ukrywać, że no, żeby wyglądać jakoś dobrze, no to trzeba także dobrze pisać. I dysleksja niestety mnie z tego nie zwalnia i tym bardziej nie próbuję robić z siebie ofiary, że jak otrzymam jakiś negatywny komentarz, to zaraz mówię, że o, bądź dla mnie wyrozumiały, bo jestem dyslektykiem. Nie, muszę niestety z pokorą, e, twardy jak skała, przyjąć tę informację zwrotną, która zazwyczaj e, nie jest taka, powiedzmy, mm, usłana różami, nie jest, powiedzmy, taka pozytywna, tylko zazwyczaj jest negatywna z tym właśnie atakiem na moje ego. E, przy, przy, w przypadku właśnie, właśnie tego pierwszego komentarza, któryśmy czy, czytali na początku tego filmiku, że jak widzisz tutaj koleś mi dowalił, że, że zapewne jakiś student z Erasmusa, być może z Indii, by pisał lepiej po polsku niż ja. E, ale także są pozytywne komentarze. Wyobraź sobie, że na przykład taki Carl Johnson z G T A San Andreas, no tak, że mi zaznaczył, w których dokładnie miejscach jest błąd, to on dalek nie, nie poruszył tego, że kwestii, że jestem jakiś głupi i że coś ze mną jest nie tak, więc on po prostu powiedział, słuchaj, tu masz takie błędy i ja chcę ci pomóc, żebyś pisał, żeby ten wpis potem służył innym czytelnikom. I co tu dużo mówić, taki komentarz jest zawsze <laughs> najlepszy, ale w internetach wiadomo, takich komentarzy zazwyczaj nie otrzymasz i negatywny, raczej twoja pisownia zazwyczaj jest no łatwym kąskiem do tego, żeby potem ktoś inny mógł poczuć się lepszy, bo on pisze lepiej, tutaj ma gotowy tekst, czyli wie, że pisze gorzej, więc go zaatakujmy go w ten sposób. Ale z drugiej strony też nie róbmy z siebie ofiary losu, ogarnijmy się i trzeba po prostu, co tu dużo mówić, ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć swoją pisownię, żeby po latach e, nawet e, takie beznadziejne, humanistyczne dziadostwo jak moja osoba mogła pisać poprawnie po polsku. <laughs> I wiesz co, jeszcze ci zwrócę uwagę, że ja nadal popełniam błędy, ale te błędy nie są związane z moją dysleksją, one są bardziej związane z tym, że brakuje mi czasu oraz to, że e, popełniam taki standardowy błąd, że zakładam, że pierwszy draft zawsze jest bez błędów. E, I to wynikało z tego, że wiadomo, pisałem, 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 a później jak skończyłem dany wpis na, na swoim blogu, to myślę sobie, o Jezu, już piszę ten wpis trzy godziny, na samą myśl, że jeszcze mam godzinę poświęcić na sprawdzanie błędów, to mam, to mi aż trochę odpada, więc wolę go wrzucić i potem się będę martwił. <laughs> A wiadomo, że tak nie trzeba robić, ale warto być świadomym, że nawet najlepsze osoby, które umieją pisać wspaniale po polsku, na pewno także popełniają błędy i na pewno teksty, które czytasz w social media albo na ich blogach, na pewno to nie jest ich pierwszy draft. Na pewno był wielokrotnie on przeczytany i sprawdzany. I problem pierwszy, to który ja szczerze mówiąc sobie nie radzę z tym, że kiepsko piszę, to wynika z tego, że jest pośpiech w tworzeniu tekstów. A jak jest pośpiech, to wiadomo, że człowiek nie ma czasu na to sprawdzać, nie ma czasu, żeby to czytać. Ja znalazłem taki life hack, bo jak widzisz, nie, nie chce mi się czytać potem wpisu na samym końcu i sprawdzać błędy. No taki prosty prosta rada, że pisz pojedyncze zdania i sprawdź te zdania w momencie, gdy je napisałeś. Nie, nie sprawdzaj potem wszystkiego po tym, jak skończyłeś wpis, bo zapewne tam jest mnóstwo błędów, tylko staraj się krok po kroku sprawdzać w momencie tworzenia i rzeczywiście mi to pomaga, bo z psychologicznego punktu widzenia ja potem mam ochotę się załamać, jeżeli mam sprawdzać wpis jeszcze kolejną godzinę i tracić na to czas niby, niż potem krok po kroku sprawdzać i potem z dumą poczuć, że o, wpis jest skończony, chociaż wiadomo, że wypadałoby go jeszcze sprawdzić, ale zapewne jest mniej błędów niż normalnie jakbym pisał e, słowotokiem, e, to swoje myśli przelałem na tekst i potem e, pod koniec bym po prostu opublikował, myśląc sobie, że tak, to jest dobrze. A to nie jest dobrze. Ludzie mi zwracają uwagę, że Czarek, ty masz problemy z pisaniem, nie masz też na to czasu, jesteś też dyslektykiem, dlaczego nie zatrudnisz sobie jakiejś osoby, która mogłaby ci to sprawdzać? Rzeczywiście to jest najlepsza rada, bo firmy, które piszą ekskluzywne blogi, no to mają takie osoby. Nie ma co ukrywać. Moja mama e, przez wiele lat sprawdzała moje wpisy na blogu, obecnie tego nie robi, no bo wiesz, wiesz co, bo była po prostu taka sytuacja, że ja wysyłam swojej mamie pięć wpisów i ona mi, albo dziesięć nawet wpisów i ona mi otwarcie mówi, że słuchaj, e, ja ci nie będę sprawdzał tyle wpisu, ile ty, ty tego tekstu tworzysz. A ja tworzę teksty nie tylko na swojego bloga, także na social media, więc wiadomo, że to byłoby no, przerażające. Więc w rezultacie stwierdziłem, że no albo robimy to wolniej i wiadomo, ten proces trochę się wydłuża tworzenia treści, bo mamy tak, że dołączamy drugą osobę, która to sprawdza, nawet to może być jakaś, e, nie wiem, przyjaciel, ktoś z rodziny, żeby sprawdzała te wpisy i działamy wolniej, e, ale działamy. I prawdopodobnie tak mogło być lepiej. Ja tylko jeszcze dodam, że pomimo tego, że moja mama sprawdzała te wpisy, to nadal one, nadal one były z błędami, więc mimo wszystko e, wychodzi na to, że trzeba byłoby wysłać do osoby tekst, potem ten tekst trzeba byłoby jeszcze samemu sprawdzić i właśnie ja z tego samego, z tego powodu stwierdziłem, że ja wolę sam sprawdzać teksty i brać całkowitą odpowiedzialność na to, jeżeli coś źle <laughs> napiszę, mimo że to boli. <laughs> No i co dalej? No bo widzisz, ja swoją dysleksję przezwyciężyłem rzeczywiście pisząc bloga. Mimo to też otwarcie ci powiem, że nadal popełniam błędy, które niekoniecznie także są związane z moją dysleksją, tylko z tym, że jest brak czasu, że robię to w pośpiechu, nie mam jakiejś trzeciej, czwartej osoby, która mogła mi te moje wpisy sprawdzać. To mimo wszystko no jestem dumny z tego, że się nie poddałem, że walczyłem do końca, że naprawdę jak wracam wspomnieniami, jak to było takie fatalne, beznadziejne, jak dostawałem te dwójki z powodu swojej pisowni, to teraz mogę z dumą powiedzieć, że tak, ja Cezary Walenciuk, pomimo tego, że jestem dyslektykiem i tego, że nikt we mnie nie wierzył, jeśli chodzi o poprawną pisownię, to stworzyłem bloga, który ma siedemset wpisów. No mimo, że nadal tam są błędy, <laughs> ale nie można być idealnym i co tu dużo mówić, Ważna jest ta nieperfekcyjna perfekcyjność. Warto być trochę otwartym i się zastanowić, że no z jednej strony popełniam błędy i inna osoba także może popełniać błędy i być do tego otwarta, ale z drugiej strony także trzeba, wiadomo, e, przyjąć to na klatę i na zasadzie okej, w tym wpisie zrobiłem trzy błędy, bo pomyliła mi się liczba mnoga z pojedynczą, tutaj związek zgody mi nie wyszedł i trzeba to z tym się pogodzić i to poprawić. E, to, to wszystkie błędy. Ja ci tylko jeszcze pochwalę, że jest takie narzędzie Language Tool Plus, które mi pomaga w pisaniu. On akurat nie wyłapie wszystkich błędów, ale od kiedy go mam, to przynajmniej się cieszę, że pierwszy raz na moim blogu są przecinki tak, jak powinny być. Więc ja Ci polecam narzędzie, ale pamiętasz, ale pamiętaj, że ono Ci nie wyręczy ze wszystkiego i nadal musisz ten tekst sprawdzić. To wszystko, co było, co chciałem Ci dzisiaj opowiedzieć, więc daj lajka i mam nadzieję, że masz dobry dzień. A jak nie masz, to mam nadzieję, że Ci pomogłem. Więc się uśmiechnij i żółwik.